Witam was wszystkich ponownie w odcinkach serii Tomb Raider Underworld. Mm, tak, w zeszłym odcinku pomyliłem się, znaczy może inaczej. W zeszłym odcinku byli, zwiedzaliśmy wyspę Jan Mayen w dość zimnych klimatach. I pod koniec pomyliłem się, nie jesteśmy w, na Morzu Adriatyckim. Także postawię adnotację. Postawiłem adnotację. Jesteśmy na Morzu Andamskim. Um, o Jezu, trochę mi się zacina. Jesteśmy na Morzu Andamskim. Podejrzewam, że to chyba problem z pamięcią. Ale to... To... To nie potrwa długo, to jest chyba tylko jeden odcinek. Dobra. O, i tak, taką moc y, ma mo młot Tora. Będziemy, strzelamy piorunami. Zupełnie jak Thor. Ale coś mi F P S spadają strasznie. Współczuję tym trochę, współczuję trochę tym ludziom. Patrzcie, jaką robi ładną gwiazdę. No, nie do końca gwiazdę. Wow, wygniatamy wszystkich naszą nową bronią. Kurczę, nie wiem. To chyba pamięć mi tak y, zżera ten fraps. Ale... Mm. A nie wiem, dlaczego mi tak strasznie... Y, strasznie mi przycina. Gdzie mieliśmy iść? Tutaj? Tak, tutaj. Teraz my pomylili, pominęlibyśmy. Aha, i jakby co, to zasejwuję przed... A to dopiero później. Zasejwuję przed ym, rozmową z Natlą. Przy, przy rozmowie z Natlą. Bo właśnie je, pędzimy z, y, do niej z odwiedzinami.
Ten statek jest zupełnie taki sam. Niczym się w sumie nie różni od, y, od tego, co był na Morzu Śródziemnym. A tutaj jakaś apteczka. Okej. Więc zasejwuję tutaj. Pewnie tutaj będzie jakaś apteczka. Zasejwuję. Aha, i w razie gdyby mi przycięło, bo może się tak zdarzyć. Oczywiście nie chcę, żeby tak się zdarzyło. Y, to wstawię link. Nie będę jakoś specjalnie ściągać jakichś specjalnych filmików i przyklejać, tylko ściągnę filmik, inaczej. Dam linka i będą i będzie każdy wchodzić.
Avalon, Helheim, I don't care what it's called. Where is it?
Look at all you've done. Incredible. I will never doubt you again.
Tell me now.
Very well. But before you put me to death, tell me, are you prepared to wait for Odin to appear and perform the ritual to open Helheim?
<sighs> And you know this ritual, of course.
I'm sure you've realized that I want to get to Avalon just as much as you do. But neither of us can go alone. You need my ritual, and I need your hammer.
If, no, when you step out of line, you'll get it. Stop. You destroyed my home. You killed Alistair!
I got what I wanted. Isn't that all we care about?
You can die too!
Ah, Lara, you really are a woman after my own heart.
Get out of my sight.
Meet you there.
Na szczęście filmiku mi nie zacięło i tak, to jest już na tyle. Bardzo krótko to trwało, nawet chyba nie dziesięć minut, tak mi się wydaje.
Tak mi się wydaje. Na szczęście mi nie przyciął. No i zbliżamy się do końca. Jest to już ostatni poziom. To jest Morze Arktyczne. dziewięćdziesiąt procent chyba y, całej gry jest... czterdzieści procent całej gry jest chyba woda. No i jesteśmy na Morzu Arktycznym i to jest ostatni poziom. To jest to wszystko, co miałem powiedzieć. No. Obejrzymy jeszcze sobie krótki filmik. No i nie pozostaje mi nic innego niż żegnać się z wami. Także do usłyszenia. Słyszymy się w, w morzu, na Morzu Arktycznym, który jest ostatnim poziomem. To cześć.